Z taką werwą i impetem ruszać do przodu. Przed Państwem T siedemdziesiąt dwa, T siedemdziesiąt dwa, rosyjska produkcja, maksymalna prędkość na drodze sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, w terenie czterdzieści pięć. Zasięg maksymalny czterysta pięćdziesiąt kilometrów na drodze. I gdyby spojrzeć na to cudo, które tak tańczy przed Państwa oczami, ale taki silnik jest w stanie w tym momencie ciągnąć taką, taką kupę żelazwa. Popatrzcie Państwo na to potężne uzbrojenie. Armata dwa A czterdzieści sześć M, sto dwadzieścia pięć milimetrów, a tam w środku znajduje się czterdzieści pocisków. czterdzieści sztuk pocisków kalibru sto dwadzieścia pięć milimetrów. W Shermanie było dwa razy więcej. Dwa karabiny maszynowe typu siedem sześćdziesiąt dwa, a na wieży zamontowany powinien być D S K, kaliber dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Jeżeli robi to na Państwu wrażenie, bo na mnie szczerze tak, jeżeli spojrzycie Państwo na to monstro, które z rykiem przemieszcza się tuż obok, spróbujcie Państwo wyobrazić sobie, tam w środku jest tylko trzyosobowa załoga. I że to wszystko to jest elektronika, mechanika, jak poszedł postęp techniczny do przodu. No ja nie wiem, kto jest głośniejszy, on czy ja, ale nie daje się! Z punktu widzenia przekrzyczenia mnie z maszyną człowiek nie wygra, żadną miarą. Drodzy Państwo, sto dwudziestopięciomilimetrowa armata i sam czołg konstrukcji radzieckiej.